Dzień dobry, kalimera po grecku. Mam na imię Theodoros Vogdanos. Jestem szef kuchni w restauracji El Greco. Dzisiaj pokazuję Państwu keftedes. Keftedes to kotleciki mielone z mięso wołowe i jagnięce, doprawione z miętą. Bardzo tradycyjne danie greckie, które można spotkać w każdej restauracji w Grecji. Zapraszam. Pokazywałem dzisiaj Państwu dania keftedes, tradycyjne greckie dania. Zachęcam Państwa na spróbowanie. Smacznego. Καλή όρεξη.